Siemano, z tej strony Rafał. Chciałbym wam dzisiaj przedstawić nowego haka do Minecrafta oczywiście, o nazwie Kinky. Jest to bardzo fajny hack, ma dużo funkcji i zaraz wam je przedstawię na single player, a później na multiplayer. Więc najpierw wchodzimy na singla i klikamy strzałkę w górę. Jak widać, mamy wszystkie opcje. I tak, zaraz wam pokażę tu na zwierzętach, to niektóre, a niektóre na multiplayer. Więc tak, może dla ciekawskich najpierw Kill Aurę wam zaprezentuję. Jest ona taka super, że po prostu, no nie wiem, <laughs> jest super po prostu, więc tak. Klikamy strzałeczkę w górę, mamy tutaj nasze menu i mamy tutaj values i mamy tutaj szybkość aury, dajemy na maksa oczywiście, jak kto chce. Aura range, czyli na ile kratek, ja dam na 10 i aura turn rate, tego to nie wiem, co to jest, ale też dajemy na maksa. Więc tak, jeżeli chcemy, to możemy fly sobie zwiększyć, ale mówię wam, że może was wywalić na serwerach niektórych za latanie, więc jak nie będzie działać, to nie do mnie. Ale to działa tylko na niektórych serwerach, takie, które mają na przykład słabe zabezpieczenia i niedługo wam pokażę później ten serwer. I tam sobie trochę pocheatujemy i zobaczycie, wiecie. Dobra, więc najpierw pokażę wam Kill Aurę. Więc tak, klikamy strzałeczkę i tutaj mamy Kill Aura i wybieramy po prostu, czy ma być na moby, czy na playerów, czy po prostu wiecie, no wiecie. I mamy tutaj aimbot nawet, patrzcie, chodzę sobie takie coś na F1, fajne, tak, taka prezentacja tego, prezentacja owcy <laughs> XD. Dobra, mamy tutaj bindy różne, więc na M mamy aimbota i na K mamy Kill Aurę. Więc tak, patrzcie, 10 kratek. Widzicie to? To działa. Nie jest to żaden fake, więc widzicie to na własne oczy, ale okej, przejdźmy do rzeczy. Nie będę was tutaj przynudzał, więc tak. Weźmy sobie może na przykład miecz, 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 tak. Włączymy sobie game moda, włączymy. Okej. I po prostu M, aimbot i po prostu patrzcie na magię. Widzieliście to?
Tak szybko to nikt jeszcze kurde nie widział. Więc wiecie, aura jest tutaj zajebista. Polecam wam pobierać tego hacka, ale jeszcze nie wszystko, więc pokażę wam jeszcze parę fajnych funkcji. Tylko włączę to. Ok. Nie znam dokładnie wszystkich bindów, więc jeżeli będziecie się pytać w komentarzach, to postaram się wam odpowiedzieć. O kurde, slime mnie bije, patrzcie. O, bum, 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 bum. No, widzicie. O kurde, <laughs> dobra. Game mode 1. Okej. Będę się wam starał odpowiedzieć w komentarzach na temat bindów i tak dalej. Lub będziecie mogli znaleźć komendy do tego na jak to na stronie Hacka, czy tam takiego tego twórcy. No tam podam link w opisie najwyżej. Coś takiego jak Wizard Hacks. Nie wiem, czy znacie, jak znacie, to fajnie. Fajna stronka z hackami. I więc tak, pokażę wam teraz Freecama. Ci, którzy nie oglądali poprzedniego odcinka, to zobaczą to teraz. Więc tak, załóżmy... Okej, poczekajcie, zamuruję to. Pyk. Okej. Wrzucamy tu jakiś item, załóżmy, o kurde, diaksy. Robimy z tym, co chcemy. I patrzcie. Włączamy freecama. Tutaj sobie stanę. Freecam, pyk. I patrzcie, zdejmę sobie game moda. Ok, żeby nie było. Rozwalamy ściankę. Voila. Mamy wszystkie diamenty. Jakim cudem? A zaraz wam pokażę też fajną rzecz. Patrzcie. Wyłączę freecama sobie. Tak. Włączę game moda. O Boże. Ok. Wrzucę tu jakiś item, załóżmy to. Czyli jeden taki diament. I nie wiem, czy to działa. O kurde, slime mi tu wszedł. Ok, naraz stąd. Ok. I zamurujemy to sobie i patrzcie. Jak to się... Nie wiem, bo jeszcze tego nie testowałem, więc na waszych oczach to będę testował. Więc zobaczmy, czy to zadziała. Jak zadziała, będę w niebie.
Okej. Nie, nie działa. Jednak nie działa. Bo wiecie co, chciałem teraz to sprawdzić, czy działa z odległości kratek, ale widocznie to nie działa tak jak na Nodusie. To działa chyba, policzmy chyba tak, nie, no z kilku kratek na pewno działa, ale na pewno jest takie odległości, jak teraz stoję. Więc wiemy, że to na pewno działa. Przyda wam się to na SKKF-a, wiecie, to jest serwer hardcore, mcskkf.net, możecie sobie wejść, zobaczyć, fajny serwer, tylko jest na premium, ale dobra. Teraz chciałbym wam pokazać jeszcze inne funkcje tego haka, więc tutaj sobie włączymy freecama. Ok, włączymy sobie game moda. Pyk i dobra. Klikamy nasze menu i mamy tutaj dolphin, to chyba wiecie, możecie chodzić po wodzie. Ja wam to teraz tutaj pokażę szybciuteńko. Pyk, rozlewamy wódkę. <laughs> Wódkę, co za... Dobra. I voila, możemy chodzić. Tylko nie wiem, to jest jakieś dziwne na tym haku, ale nie wiem. No ale możemy chodzić. Także tak szybko, tak jakbyśmy normalnie chodzili, nie? No wiecie. Dobra. Więc to tak, to już pokazałem. Więc teraz nie będę wam pokazał wszystkich opcji, bo tego jest mnóstwo, więc wiecie. Pokażę wam bow aimbota. Też bardzo fajne. I tak, weźmy sobie łuk. Załóżmy... A, czekajcie. Musimy sobie włączyć tutaj... Jezus. Aimbota. Nie wiem jak to działa dokładnie. O, to tak, to tak. Aha, chciałem wam powiedzieć, że to działa tylko i jedynie na playerów. Nie wiem czemu, ale tylko... O, enchantowany. Czekajcie, wyłączę to gówno. Okej. Patrzcie, zabiję go. Co? I gówno. Sekundka, małe cięcie. Dobrze, już jestem. Więc tak, przejdźmy do rzeczy. Więc teraz wam pokażę autoblok, czyli o to chodzi, że będziemy chyba mniejsze obrażenia dostawać od mobów i graczy. Tylko że muszę wyłączyć game mode, zanim zapomniałem. Czyli autoblok, no wiecie, jak się bijemy, no to mniejsze obrażenia będziemy dostawać.
Widzicie? No. Działa to tak samo na graczach. A tak normalnie to zombie by mi wzięło chyba, nie wiem, dużo na pewno. No ale wiecie. Więc pokażę wam teraz niektóre funkcje na multiplayer i się pobawimy trochę z graczami. Więc robię krótkie cięcie i zobaczymy się na serwerze. Okej, już jestem na serwerze pvpcsrv.pl. Zaraz wam tutaj pięknie przedstawię, tu się gracze pięknie leją, a ja tam zaraz wkroczę i wszystkich rozwalę pięknie. Więc tak, włączę sobie niepotrzebne, jak to powiedzieć, funkcje, haki takie. Dobra, więc to włączę, ja to włączę, albo dobra, nie. Albo dobra, włączę. <laughs> Dobra, bo aimbot włączamy, pyk, mops, wszystko ok, jest git, ok, wallhack, ok, sprint, wszystko pięknie, ładnie. No i patrzcie, czekajcie sobie tylko tutaj tylko zjem jabłko, żeby mi się HP zregenerowało i ten jedzonko. No i patrzcie na to coś. Bum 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 bum. Patrzcie, jak pięknie miotam graczami, bez żadnych, jakby to powiedzieć, widzicie, bez żadnych przemiotań się. Oni tutaj w ogóle praktycznie anti-cheata nie mają. Mają tutaj jakiegoś anti-cheata, ale takiego słabego, że po prostu, wiecie, o, jakiegoś laga złapałem. Dobra. Jeszcze trochę. O, to jest fly, człowieku, nie speed hack. Patrzcie na to pięknie, no widzicie to, <laughs> widzicie. Więc polecam wam tego haka, jeszcze trochę się polejemy i to będzie na tyle, więc dobra. Pokazałbym wam więcej opcji, ale myślę, że raczej sami to ogarniecie, możecie poczytać na różnych forach itp., więc wiecie, pokazywałem wam takie no, najfajniejsze, tak moim zdaniem jest Klaura, wiecie. Najlepiej to stosować to takie haksy na różnych, jakby to powiedzieć, słabo zabezpieczonych serwerach. Patrzcie, jak go zjadę. Masz, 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 żryj kapustę. Dobra, wiecie co, to byłoby na tyle z tego haka, więc zapraszam was do pobierania, link będzie w opisie oczywiście. A jeżeli będziecie chcieli jeszcze jakiegoś haka, żebym opisał, no to chętnie dajcie nazwy w komentarzach, ja chętnie poczytam. No i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć. Pa, pa.